Siemanko, dawno nas tutaj nie było. My dziś przygotowujemy naszego busika po to, aby za chwilę lecieć w traskę. W pierwszą traskę w tym sezonie. Jedziemy do nieznanego nam dotąd kantonu, kantonu Graubünden. Pies już czeka w gotowości. Łukasz daje ostatnie szlify.
Siemanko, dawno nas nie było, ale spokojnie nadrobimy, zaczyna się sezon letni, więc będzie się działo. Dzisiaj będzie flims, mamy ciekawe szlaki, także zostańcie, bo my pewnie zobaczymy się dzisiaj wieczorem i jutro rano, jak ruszymy na szlak.
Chcesz dodać coś od siebie?
Ile litrów panience?
Do pełna proszę.
Okej, 5 franków prowizji.
Oh, you're so amazing, you make me feel alright. The temperature's rising, take me for a ride. Oh, it's so amazing, we got the chemistry. Regular highs when you give me ecstasy.
Dojechaliśmy, miejscówka jest tak zacna, że na pewno dam wam współrzędne i nie ma jej na Park Fortnite, bo my szukaliśmy tutaj w okolicy i jest taki dziki zakątek w lesie, nad rzeką, co słyszycie, i jest cudownie. Co nam szykujesz?
Na szybko po kanapeczce, żeby na główne danie wjechały szaszłyki, ale jesteśmy tak głodni, że nie możemy tyle czekać, więc mała kanapeczka i jedziemy z szaszłykami.
I mamy miejsce na ognisko, na grilla. No i psa wariata, który nie wiem, jak będzie spał w samochodzie, bo wygląda tak.
Szaszłyczki się już robią. Tam Łukasz rozpalił ognisko. Witajcie kochani, my właśnie wstaliśmy. Łukasz już przygotowuje śniadanko. Ja się budzę z przepyszną herbatką. A co serwuje nasz szef kuchni dziś?
Dzisiaj mamy jajecznicę, do tego chlebek, a na drogę sobie zrobimy jogurt z truskawkami i malinami, bo zastanawiamy się, czy dzisiaj iść na szlak Czterech Jezior w okolicy Caumasee z widokiem na Dolinę Renu, czy na Flimser Wasserweg, najładniejszy szlak w tej okolicy, ale nie wiemy, bo pogoda ma się jutro popsuć i za chwilę obadamy warunki atmosferyczne i zobaczymy, gdzie się dzisiaj wybierzemy.
Wybraliśmy szlak czterech jezior. Kierujemy się teraz na Caumasee, gdzie nie wejdziemy, ponieważ wejście kosztuje 19 franków od osoby i jeszcze na plażę nie można iść z psem, ale to nie jest nasz dzisiejszy cel, ponieważ my mamy do pokonania 9 km i 400 metrów. Po drodze mamy kilka fajnych punktów widokowych, taką wieżyczkę, z której zobaczymy wąwóz Renu. Pójdziemy do kolejnego jeziorka, przejdziemy się tym pięknym lasem i naprawdę dzisiaj odpoczniemy fizycznie, psychicznie, ponieważ nawet nie mamy jakichś większych przewyższeń. Także taki typowo spacer rodzinny. Dwójka plus pies.
Ciekawostką jest fakt, że jest tylko 1700 dostępnych biletów, więc jeśli planujecie wypad na Caumasee z całą rodzinką, to warto taki bilet zarezerwować sobie wcześniej przez internet, żeby na miejscu uniknąć niepotrzebnych niespodzianek.
A teraz kierujemy się do takiej małej restauracji. Wypijemy tam może szybką kawkę, a wstęp do tej restauracji też jest płatny 5 franków, ale te 5 franków oddają w tym, że możemy sobie za to coś zamówić.
Cappuccino podano.
O tak.
Proszę bardzo.
Takie poranki to ja lubię. To, że wstęp jest płatny, to już wiecie, ale kąpielisko jest otwarte od godziny 8 do 17 i w tych godzinach też kursuje winda, która Was za darmo zwiezie z góry na dół, także jeśli są osoby starsze bądź schorowane, to mogą się tutaj szybko dostać. Jezioro zasilane jest wodami podziemnymi, poziom wody zmienia się zależnie od pory roku. Najniższy jest w kwietniu, a najwyższy możemy zaobserwować w połowie lipca. Średnia temperatura wody osiąga tutaj latem 21 stopni Celsjusza. Okoliczni mieszkańcy wierzą, że ta woda uzdrawia. Za 15 franków można wynająć tutaj supa na godzinę i miło spędzić czas.
Tu jest naprawdę cudownie. Pomimo tego, że z pewnością będzie tu ogrom turystów, to jest to tak dużo przestrzeni, że każdy znajdzie cichy zakątek dla siebie, a woda ma tak obłędny kolor, że nie można się nadziwić.
When your heart is racing, racing at the speed of light. When your heart is racing, At the speed of light. Yeah, I'll keep you safe. Yeah, I'll keep you safe. I'll never let you go.
10 tysięcy lat temu rzeka Ren zaczęła wgryzać się w osuwiska skalne i w ten sposób powstał Wielki Kanion Szwajcarii, z języka retoromańskiego nazywany Ruinaulta, czyli przedni wąwóz Renu. Odcinek ten liczy sobie 14 km, a osuwiska skalne sięgają 350 metrów wybitności. Rzeka ta wpływa do Morza Północnego w Holandii.
A my leżymy sobie pod jabłonką na super fantastycznych leżaczkach i przyznam szczerze, że jest tak pięknie, że wcale nie chce nam się stąd ruszać.
Jest niesamowicie, a do punktu widokowego mamy jakieś 5 minut i Wam wszystko pokażemy.
Ale to za chwilkę.
Doszliśmy do platformy widokowej i rzeka Ren tutaj skręca, tworząc niesamowity krajobraz. Zobaczcie to sami. Kierujemy się teraz na Krestazę, gdzie wstęp kosztuje 7 franków od osoby i są duże szanse, że tam się wykąpiemy, ale wszystko zależy od pogody, ponieważ naciąga burza. Więc dobrze, że nie wybraliśmy się dzisiaj na ten Flimser Wasserweg, ponieważ Dagunia boi się burzy i byśmy mieli trochę problemów. Gdzie, misiu? Tu. A, musimy patrzeć na znaki, nie jest to wszystko takie oczywiste. Ja już idę w kąpielówkach, ponieważ nie wziąłem spodenek.
Aż tak jest super, szczególnie dla osób, które chciałyby tu przyjechać z wózkiem, z dziećmi, czy po prostu nie czują się kondycyjnie na wyższe szczyty. To tutaj naprawdę traska jest bardzo prosta, przyjemna, przez lasek, z super widokami. Nawet na wyjście z pieskiem jest to rewelacyjne rozwiązanie, także zapraszamy.
Tak jest, można go śmiało puścić, a parking na cały dzionek kosztuje tylko 6 franków. Taka ciekawostka, bo się dziwiliśmy. Myślałem, że to jest frank od godziny, więc byłoby za dobę 24 godziny. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra.
Franki, kochani. Ale wiecie, o co chodzi.
Franki.
<laughs>
Wiecie, o co chodzi. <laughs>
W jeziorku jednak dzisiaj nie da nam będzie się wykąpać. Zrezygnowaliśmy, bo jest za dużo dzieci, psów i ludzi grających w piłkę, a nasz Draco za bardzo lubi takie zabawy, więc się nie nadaje wśród tłumów. Także lecimy z powrotem do Caumasee i zwiedzać flims, jeśli nam siłki jeszcze starczą.
No, siłki są. Szkoda trochę, no są takie dzikie tutaj obozowiska, można sobie tam usiąść, ale ta woda nie jest jakoś tak bardzo przyciągająca. Caumasee jednak skradło serce, więc no niestety, bądź stety, jesteśmy z pieskiem, więc jesteśmy trochę uziemieni. Jeśli ktoś, kto ma pieski, ma też podobną sytuację i ma na to pomysły, to napiszcie w komentarzu. Może coś od was podpatrzymy. A gdybyście chcieli tutaj skorzystać z plaży, bądź z takiej dzikiej plaży, to jest informacja, że trzeba zapłacić te 7 franków w kiosku. Czy ludzie to przestrzegają? Nie wiem. I jest taki jeden wielki grill, w którym możecie sobie zrobić kiełbaski czy inne mięsko. Z jeziora Cresta powrót do parkingu zajął nam godzinkę. Nie nagrywaliśmy już, ponieważ za bardzo krajobraz lasu się nie zmieniał. Droga jest pod górkę, więc się trochę zmęczyliśmy. Mamy 11 km w nogach. I na jezioro Tulertik już też się nie wybieramy, ponieważ jest to bardziej bagno. Wszystkie te jeziora zasilane są wodą podziemną, a na Caumasee jest najpiękniej.
Wróciliśmy tutaj, żeby zobaczyć to jeziorko z drugiej strony i ku naszemu zaskoczeniu nie ma tutaj płota. Można spokojnie wejść do wody, ludzie przychodzą tutaj z ręcznikami, z psiakami. Więc jeśli nie macie ochoty wydawać 19 franków za wejście po drugiej stronie, możecie przyjść tutaj i tak samo cieszyć się pięknem tej wody. Wierzcie mi, że nie różni się to praktycznie niczym, także korzystajcie.
A my nasz weekend skracamy. Właśnie już jest nad nami burza. Ma dzisiaj nocy padać, jutro od rana też, więc nasze plany muszą być przesunięte na inny termin, ale będzie warto tutaj wrócić. Zakochaliśmy się w tym regionie, jesteśmy tutaj pierwszy raz i na pewno będziemy tutaj wracać częściej. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście. Dajcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!
Trzymajcie się, cześć! A gdzie masz? Szukaj! Super! Świetnie!